I dzisiaj gramy rzuty karne Bayern Monachium Borussia Dortmund. Nie pomyliłem się. Nie. Chciałem grać Bayernem, dobra. Już trudno. Może być.
Sprawdzamy ten.
Mogę zmienić, widzowie, stronę. <laughs> Ja wolę, widzowie, chyba Bayernem, bo tam grasz Polak Rodak. Wszystko widzicie.
Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą.
Jest! Lewandowski trafia, widzowie! I obroniłem Haalanda strzał!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Jest!
Rzut karny to nigdy nie jest Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Ech. Widzowie, serio, to będą takie szybkie karne, to iks de.
Zadanie, przyznajmy to, mocno ułatwione przez tę słabą
Jakie okno! Otóż, jak teraz nie strzeli, to iks de.
Trafić na tam, gdzie rzuci. Brawo! Zdaje sobie sprawę. Świetnie broni uderzenie z tego
Aha! Ja chciałem, myślałem, że to strzeli. Dobra, walić.
Drużynie zwycięstwo. Będzie teraz pewnie na
Takie szybkie karne to nigdy nie widziałem, widzowie. trzy zero. Widzowie, żegnam się z wami, Jaro.